Bardzo wyraźnie widać, że <clears throat> Pan Bóg nie życzy sobie tworzenia gett, takich enklaw, gdzie ludzie wierzący w Niego będą czuli się bezpiecznie. Dzisiaj Pan Bóg mówi do Izajasza: to zbyt mało, iż jesteś mi sługą dla podźwignięcia pokolenia Jakuba i sprowadzenia ocalałych z Izraela. Pan Bóg mówi: ja chcę dotrzeć z przesłaniem miłości do wszystkich, którzy wyszli z mojej ręki. A przecież każdy człowiek jest stworzony w każdym pokoleniu, w każdej kulturze. I dlatego Pan Bóg chce, żeby Izajasz szedł także do pogan, przekraczał granice społeczności ludzi wierzących, przekraczał takie getto, w którym wierzący czują się bardzo spokojnie i bezpiecznie. Chodzi o to, żeby, żeby docierać na krańce świata. I dlatego, kiedy zastanawiamy się, co mamy robić jako wspólnoty, to mamy też mieć wpisane gdzieś w tył naszej głowy, w nasze zadania, zalecenia, że mamy iść do tych, którzy są na krańcach, którzy już dawno nie są w Kościele.